Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum, a to jest następny odcinek Quantum Guide, gdzie dzisiaj zajmiemy się kolejnym karabinem dostępnym dla szturmowca, Q B Z dziewięćdziesiąt pięć jeden. Prawdziwa nazwa tej broni to typ dziewięćdziesiąty piąty. Jest to karabin, który powstaje w Chinach i został stworzony w tak zwanym układzie bullpup albo układzie bezkolbowym, co oznacza, że magazynek oraz zamek tej broni znajdują się z tyłu karabinu. Przy zachowaniu takiej konstrukcji można stworzyć karabin o bardziej kompaktowych rozmiarach, przy zachowaniu praktycznie takiej samej albo nawet i dłuższej lufy jak w przypadku standardowych karabinów z magazynkiem z przodu. Wadą takiego rozwiązania są zwykle dłuższe czasy przeładowania, gdyż magazynek znajduje się dalej od strzelca oraz jest po prostu w bardziej niewygodnej pozycji, więc przeładowania mogą być czasami problemowe. Broń strzela kalibrem pięć i osiem dziesiątych milimetra. Jest to kaliber, który został stworzony przez Chińczyków i oni twierdzą, że jest on mocniejszy od kalibru pięć pięćdziesiąt sześć przy zachowaniu podobnego odrzutu. Oczywiście analogicznie ten kaliber pięć i osiem dziesiątych milimetra jest słabszy od kalibrów takich jak siedem sześćdziesiąt dwa milimetra. Broń jest produkowana od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, a w służbie wojsk chińskich jest od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. A więc statystyki Q B Z dziewięćdziesiąt pięć. Krótki czas przeładowania trzy sekundy, długi czas przeładowania trzy i pół sekundy. Nie są to w ogóle dobre czasy przeładowania, jednak moim zdaniem są one tutaj akceptowalne, gdyż jest to broń typu bullpup i została ona głównie tutaj stworzona pod względem statystyk na walki na dalekie dystanse, więc czasy przeładowania nie są tutaj tak ważne, chyba że będziemy walczyli w bliskich i średnich dystansach, ale raczej szczególnie bliskich dystansów powinniśmy w większości przypadków unikać i albo starać się zaatakować naszego wroga z zaskoczenia, albo po prostu atakować go z większego dystansu, więc czasy przeładowania, tak jak powiedziałem, nie są tutaj dla mnie najważniejsze w przypadku tej broni. Szybkostrzelność jest to sześćset pięćdziesiąt pocisków na minutę w trybie automatycznym i tak samo jest w przypadku, kiedy strzelamy serią trzech pocisków, gdyż taki tryb jest również dostępny w przypadku Q B Z. Szybkostrzelność się nie zmienia, tak jak powiedziałem, wynosi również sześćset pięćdziesiąt pocisków na minutę. Prędkość pocisku jest to sześćset trzydzieści metrów na sekundę i analogicznie im większa prędkość pocisku, tym łatwiej trafić nam ruchome cele oraz te na dystansie, a im mniejsza prędkość pocisku, tym trudniej trafić nam cele na dystansie oraz te, które się poruszają. W przypadku Q B Z dziewięćdziesiąt pięć ta prędkość pocisku jest tutaj całkiem niezła, tak jak powiedziałem, wynosi sześćset trzydzieści metrów na sekundę. Broń posiada magazynek na trzydzieści pocisków plus jeden w komorze. Oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, broń strzela kalibrem pięć i osiem dziesiątych milimetra D A P osiemdziesiąt siedem. Jest to chiński kaliber stworzony specjalnie na potrzeby wojska chińskiego. Broń ma jednak tutaj standardowy damage dwadzieścia pięć maksimum, osiemnaście minimum, gdzie drop kończy się na pięćdziesięciu pięciu metrach. Możemy do tej broni akurat podwiesić granatnik G P trzydzieści, ale nie możemy podwiesić strzelby. Tryby strzału, które są dostępne, jest to tryb automatyczny, tryb strzału serią trzech pocisków oraz tryb półautomatyczny.
Celność z biodra jest średnia z małym plusem, gdyż jest to broń typu bullpup i bronie typu bullpup mają lepszą celność z biodra niż większość karabinów szturmowych, plus mają również sporo lepszą celność w ruchu, więc tutaj akurat ta celność z biodra może nie jest rewelacyjna, ale na pewno da się jej używać w przypadku, kiedy musimy walczyć na bliskie dystanse. Odrzut tej broni również jest niski, gdyż mnożnik pierwszego strzału wynosi równe dwa. Odrzut do góry jest niski, jak i odrzut na boki jest również niski. Tak naprawdę Q B Z dziewięćdziesiąt pięć można dostosować na wiele sposobów. Ja jednak wybrałem taką konfigurację, która świetnie sprawuje się na dalekie i średnie dystanse i pozwoli nam na podjęcie walki na bliskich dystansach, gdyż takie walki zwykle będą nieuniknione, kiedy szczególnie będziemy starali przejąć się jakiś punkt na trybie Conquest. Jako optykę wybrałem tutaj mój ulubiony celownik holograficzny, ale można wybrać też celownik typu Red Dot Sight. Musicie tylko pamiętać, że w tej chwili mamy trzy różne wersje, czyli chińską, amerykańską oraz rosyjską. Wybierzcie ten celownik, którego wygląd oraz przyrząd optyczny podoba Wam się najbardziej. Jako dodatek wybrałem tutaj przybliżenie razy dwa, dzięki czemu łatwo będziemy mogli się przełączyć pomiędzy walką na średnie i dalekie dystanse, a walką na bliskie dystanse. Świetny dodatek, jeżeli chcemy zaadaptować się do pola bitwy w miarę dynamicznie. Jako dodatek na lufę wybrałem tutaj ciężką lufę i ona zwiększa nam celność karabinu, kiedy celujemy z naszych przyrządów optycznych o pięćdziesiąt procent, jednak również o pięćdziesiąt procent zwiększa nam odrzut. Ten bonus do celności z przyrządów optycznych jest mniejszy, kiedy się poruszamy, więc o tym również trzeba pamiętać, ale bonus zawsze jest, czy się poruszamy, czy stoimy, więc świetny dodatek, jeżeli chcemy jeszcze bardziej zwiększyć celność naszego karabinu. I tak jak powiedziałem, Q B Z dziewięćdziesiąt pięć nie ma naprawdę wielkiego odrzutu, więc nie poczujecie dużej różnicy bez ciężkiej lufy i z ciężką lufą pod względem odrzutu. Mimo wszystko, nawet z ciężką lufą, z dużą optyką łatwo kontrolować odrzut tej broni, więc nie powinien być to duży problem. I jako uchwyt wybrałem tutaj uchwyt ergonomiczny, gdyż on tutaj zwiększy nam celność ognia z biodra praktycznie o pięćdziesiąt procent. Wtedy ten celownik podczas ruchu nie będzie zwiększał się tak bardzo. Dzięki czemu będziemy mogli wykorzystać jeszcze bardziej ten bonus karabinów typu bullpup, które mają właśnie zwiększoną celność z biodra. Więc myślę, że to jest całkiem interesująca konfiguracja. Dzięki za oglądanie tego odcinka Quantum Guide. Na razie, trzymajcie się, cześć.